Tak sobie siedzę i myślę, gdyby ktoś miał ochotę oglądać, to może i zacząłbym nagrywać jakieś filmiki o Simsonach, Simzłomach. Tutaj mamy S R-kę pięćdziesiąt, wersja C E, S pięćdziesiąt jeden Comfort. Czekamy na akumulator. Tu jeszcze zgruzowany Romet Hard. Trzeba odkręcić pokrywę od sprzęgła. Tutaj S pięćdziesiąt trzy. Cały czas coś się grzebie. Gdyby ktoś miał ochotę pooglądać. Cudów nie robię, robię to co mogę. Teraz troszkę podmalowałem amortyzatory. No bo były zardzewiałe. No. Nowe kupiłem tutaj. A te co miałem w S pięćdziesiąt trzy były lepsze niż te, które są w skuterze, tylko były troszkę pordzewiałe. No. Nie są ani wylane, dobrze pracują. Dzisiaj wymieniłem tuleje. Czekam jeszcze na sprężyny. Podstawka do sprężyny pójdzie nowa. Jeszcze muszę gdzieś na miejscu kupić zegar. Tutaj już mam w domu obmalowany zbiornik. Nowe boczki. Chyba udało mi się dopasować zamek do boczku, bo ciężko jest go zdobyć. Przynajmniej wydawało się, że było ciężko. Jeżeli będzie pasował ten, co myślę, no to nie jest ciężko, tylko niestety nie będzie wszystko na jeden kluczyk. W tej chwili zamek i blokada kierownicy jest na jednym kluczyku. No ale niestety pokrywa nie będzie, bo to jest nie do dostania. Stacyjka współczesna. Wzór starej stacyjki Zadi. Oryginalną jeszcze mam, ale niech leży na czarną godzinę. Tu też jest zestaw Zadi włożony, wszystko jest na jeden kluczyk. Tutaj na przykład zamek do siedzenia pasuje.
Komfort jest jaki jest, ale jest. Jeździ, skręca, hamuje, jak to piszą w ogłoszeniach. Czekam tylko na akumulator, bo ten co jest już wyzionął ducha. No już nic nie ma prądu. Jak go kupiłem już jakieś, nie wiem, pięć lat temu, to nie można powiedzieć, że nic w nim nie zrobiłem, tylko oddałem do regeneracji gwint na cylindrze, bo, no bo był zerwany i ktoś porobił jakieś patenty. Była z tyłu cylindra, z przodu cylindra blacha, a tutaj przez żeberka szły takie szpilki. Jakoś to trzymało, ale nie podobało mi się. Źle to wyglądało. Założyłem lusterka. Udało mi się jeszcze kupić te, które mają tutaj, nie wiem, czy będzie to widać, napis I F A. No, takie mi się podobają, no. Założyłem bagażniki. Też mi się jakoś podobają, no nie wiem dlaczego. Niektórym mogą się nie podobać. Jak to mówią, nie mój problem. Ten już jest troszkę szybszy. Ale jakby ktoś miał ochotę, ja tu dość często jestem, grzebię, to mogę coś ponagrywać, poopowiadać. No, tutaj kawał gąbki włożone, bo niestety nie wiem dlaczego, ale pudełko na żarówki nie wchodzi. Może to stare by wchodziło, muszę zobaczyć z komforta, ale to współczesne na pewno się nie mieści. No zresztą widać, że tu taki mały odstęp jest. Cewka butelkowa jest, bo zapłon stąd ten wylatuje. No ale to mówię, to tylko takie wprowadzenie, jakby ktoś był zainteresowany, to, to coś mogę ponagrywać.